Szukamy skrzata? Tosiu, chodź zobaczymy, gdzie jest skrzat. Co on tam wymyślił znowu? O ja cię, zobacz.
Chyba bawił się z jajkiem.
Bawił się z jajkiem, chodź ci
I tak go rozśmieszył, że jajko się rozbiło.
Zobacz. Co on? Ty nasz szalony skrzaciku.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Dzień dobry, vlogmas numer
dziewiętnaście? dziewiętnaście.
dziewiętnaście. My popakowaliśmy e, wielkie dwa wieszaki.
Tak, dwa wieszaki, trzy wielkie torby, takie po metr, jak dla kuriera, tak, jak worki Mikołaja po prostu, trzy wielkie.
Daliśmy radę. Dla kuriera czekają. No, super. Niech idą w świat, jak ja to mówię.
Niech idą w świat. Jezus Maria, boję się.
Chodź, Wojtek, mam dla ciebie coś. Mam dla ciebie niespodziankę.
Boję się.
Nie, nie bój się, ale nie patrz. Jeszcze, dobra?
Widziałem, to jest trzysta tysięcy dolarów na koncie.
Nie, kochanie.
Euro!
Nie, kochanie.
Nie?
Ale mam dla ciebie niespodziankę.
Mhm.
Możesz sobie zadzwonić, zaraz ci powiem gdzie. I porozmawiać, zaraz ci powiem. Cześć, święty Mikołaju.
Witaj, drogie dziecko. Czym mogę ci dziś pomóc?
Ja byłam grzeczna cały rok. Czy dostanę prezent pod choinką?
Oczywiście. Skoro byłaś grzeczna, to na pewno znajdziesz coś specjalnego pod choinką. Co byś chciała dostać?
Lalkę.
Ach, lalka to wspaniały wybór. Na pewno przyniesie ci wiele radości. Czy jest jakaś szczególna, o której marzysz?
Jasmina z Disneya.
Jasmina z Disneya to cudowny wybór. Na pewno przyniesie ci wiele radości. A czy jest coś szczególnego, co lubisz w Jasminie?
Jej karnacja, bo ma ciemną skórę.
Jasmina jest naprawdę piękną i inspirującą postacią. To wspaniale, że podziwiasz. Myślę, że taka lalka byłaby doskonałym prezentem dla ciebie.
A czy mój mąż był grzeczny w tym roku i dostanie prezent?
Ho, ho, ho. Oczywiście. Każdy ma szansę na prezent, jeśli tylko był grzeczny. A co ty myślisz? Czy twój mąż zasłużył na coś wyjątkowego w tym roku?
Tak, był kochany. Może mu coś Mikołaj przynieść.
To brzmi jak wspaniały pomysł. Na pewno zasłużył na coś wyjątkowego. Czy masz coś konkretnego na myśli, co mogłoby mu sprawić radość?
Chyba chciałby z klocków Lego dostać ten wielki zamek Hogwartu.
Och, zamek Hogwarts z klocków Lego to magiczny prezent. To na pewno sprawi mu mnóstwo radości. To świetny wybór.
Życzę ci miłego dnia, Mikołaju.
Dziękuję i tobie również życzę wspaniałego dnia. Niech będzie pełen radości i świątecznej magii. Ho, ho, ho!
Super, co? Słuchajcie, właśnie napisała mi o tym moja fanka na Instagramie, że jest ten czat G P T i jak się z, w tych paseczkach zmieni głos, to teraz jest głos Santa Claus i normalnie można rozmawiać ze świętym Mikołajem i że to jest czadowy pomysł na taki telefon do świętego Mikołaja yy, od dzieci. Można, wiesz, dzisiaj Tosia wróci i powie mi: Tosia, chyba Mikołaj Święty dzwoni do nas, a ona przecież ciągle rozmawia przez kamerkę z dziadkami, więc ona uwierzy w to. I ja jej powiem, że Mikołaj dzwoni, co by chciała, zobaczymy, co powie.
Pewnie, super pomysł.
Fajne. Czasem takie nowinki technologiczne, słuchajcie, to fajna sprawa. Nie zawsze, ale czasem fajna. Powiem wam, że dzisiaj jest ten dzień, kiedy po prostu mi się nie chce. I pomimo, że świeci słoneczko i nie jest, wiecie, deszczowo, ani jakoś szaro, to mi się nie chce. Nie wiem, wstałam dzisiaj, w ogóle była kiepska noc, miałam też bardzo kiepskie sny dzisiaj. Po prostu kiepskie sny. Chyba po prostu sobie zrobię drugą kawkę bez mleka, czarną. Yy, I czy tu jest moja ulubiona jeszcze kapsułka? Nie ma. Dobra, nie będę otwierała nowego pudełeczka, bo mm, będę sprzątała jutro i sobota u nas w domu jest pod yy, po prostu jednym wielkim tematem sprzątania. Będziemy ogarniać firmę na górze, tak jak Wam mówiłam, żeby zrobić tam pokój dla mojego brata i jego synów. Będę ogarniała pokoje, łazienkę, tu na dole sypialnię, Tosi pokój. Dzisiaj tak porobiłam wybiórczo. Swoją szafę ogarnęłam, Tosi szafę ogarnęłam, znowu jakieś tam za małe bluzki, coś tam rzeczy, bluzy, trz, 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 wiecie. Oddałam dzisiaj, akurat koleżanka była po odbiór zamówienia, bo zamawiała wczoraj na stylu i ona ma córkę troszeczkę młodszą od Tosi, więc akurat dałam jej, bo bardzo ładne takie rzeczy niezniszczone. I mówię, No jak to chciał? Niech idą w świat, prawda? Więc yy, porobię. Porobię dzisiaj takie, słuchajcie, sobie jakieś bibeloty małe, yy, bo nie mam jakiejś weny na jakąś, nie wiem, większy projekt w domu do zrobienia. Po prostu mi się dzisiaj nie chce. Mam prawo i dzisiaj właśnie mam taki dzień. Kaweczka wyjdzie w takiej filiżaneczce. A co? Eee, eee, tu, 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 tu. Może sobie dzisiaj ogarnę trochę kalendarz swój, ten, co dostałam na dwa tysiące dwudziesty piąty. Może sobie coś tam przepisuję, jakieś daty urodzin, wiecie, bo ja zawsze takie skrupulatnie sobie zawsze z kalendarza. Z roku na rok wszystko przepisuję, więc może to zrobię. Takie, wiecie, popakowaliśmy. Przepraszam. Popakowaliśmy bardzo dużo rzeczy. Słuchajcie, trzy wielkie torby właśnie Wojtek wyniósł do, do kuriera i w sumie okazało się, że ten kurier ma tyle pracy, że nie podjedzie dzisiaj tutaj, a jak podjedzie, to nie wie, czy, czy dzisiaj, czy może jutro, a my wiemy, że nasze klientki bardzo by chciały to mieć na święta, więc mówimy, dobra, idziemy do paczkomatów. Okazało się, że Wojtek już był w trzech paczkomatach, bo wszystkie paczkomaty są zawalone. Więc jeździ chłopak biedny z tymi paczkami, ale niech jeździ, bo e, klientki pisały, że im zależy, więc my nie możemy ich zawieść. Jest mało wody w ekspresie. Zrobi się, czy się nie zrobi? Zrobi się. No i prawidłowo. E, w ogóle jakby mnie trochę głowa ćmi, trochę jakby, słuchajcie, ten mój kręgosłup od wczoraj mi daje znowu znać. Naprawdę najadłam się strachu. Mówię, no nie, na święta, co jest grane w ogóle, ale coś tam zaczęło się dziać, natomiast przeszło. Teraz nie wiem, czy to jest wynik, słuchajcie, tej akupunktury i tych ziółek nowych, co piję i tak dalej. Myślę, że tak, w dużym stopniu, bo pewnie mi się to by po prostu rozwinęło, tak jak za każdym razem mi się to rozwija. A teraz jakoś tak tylko wiem dokładnie, co zrobiłam, jak spałam, w jakiej pozycji w nocy, ale wiecie, jak czasem człowiek jest taki, ja staram się bardzo tego pilnować. Mi nie wolno leżeć po prostu na wznak na plecach. No nie wolno. Jeszcze mi nie wolno. A ja po prostu ostatnio tak spałam. Jeszcze podkurczyłam sobie nogi. I z takim, pomimo, że kontroluję to w nocy, nie wiem, jak moja podświadomość po prostu gdzieś tam przebudzam się za chwilę, jak mam taką pozycję i robię pozycję, którą powinnam mieć, to teraz byłam tak zmęczona, że jakoś chyba przebudziłam się. Ja pamiętam ten moment, że ja pamiętam, jak ja leżałam, po czym przysnęłam, poszłam dalej spać. I rano wstałam i mówię, o nie. A u mnie to po prostu tak działa, to od razu, od razu to wyczuwam, jak coś nie tak jest z kręgosłupem. Ech. I I tak. I powiem Wam, że cieszę się, że chodzę na tą akupunkturę, bo naprawdę już miałam jakby od tego ostatnio, co mnie tak yy, położyło w domu, co Wojtek trafił do szpitala, to od tego momentu już miałam takie dwa, dwie sytuacje, gdzie mogło to się rozwinąć, a się nie rozwinęło. I pewnie zawdzięczam to akupunkturze. Nigdy się tego nie dowiem, no bo kto mi da stuprocentową, yy, wiecie, potwierdzenie, że to jest dzięki temu. Ale myślę, że tak, bo dokładnie znam już swój organizm i to miejsce i wiem, w którym momencie, jak mnie boli i co się potem z tym dzieje. Muszę Wam powiedzieć, słuchajcie, że tu żadna operacja mi nie pomoże, bo żadna operacja nie da mi gwarancji, że to nie wróci, bo ja niestety mam taką przypadłość, że nawet lekarz chirurg mi to powiedział w gabinecie. Nie damy pani takiej gwarancji. A natomiast to, co pani ma, lubi wracać. Więc po co mam iść na operację? Cierpieć tak bardzo. Rekonwalescencja po takiej operacji trwa po prostu, aż szkoda mówić. Za trzy miesiące na nowo będę mieć to. No, nie. Więc raczej podziękuję. Nie raczej, tylko na pewno. I oddaję się w ręce teraz obecnemu lekarzowi, który mnie prowadzi i chyba, który naprawdę z tego, co widać, daje radę. Przyszło zamówienie to z Allegro, co zamawiałam. Ja zamówiłam, nie wiedziałam, że to aż jest tyle. Znaczy wiedziałam, że to jest sto gram, ale myślę sobie sto gram takich e, lasek wanilii, to ile to może być? No właśnie tyle. A więc sporo, natomiast na pewno będę je dodawała do kompotów teraz, do tego suszu, co zrobię, do wigilijnego i po Wigilii też pewnie będę do jakieś kompociki, więc będę dodawała, więc to się wykorzysta. E, mamy wielką paczkę suszonej żurawiny, mm, nerkowce, fasole, to ta fasola, która jest do rosołu, u mojego męża jest taka tradycja, e, migdały i susz do kompotu wigilijnego. Tylko że ona jest mała.
No to nie jest to. Okej.
Ale co, to nie może być taka?
Może.
Trudno będzie tak, najwyżej więcej da, najwyżej więcej jej damy, co?
Dobrze.
A talerz przejdzie. Ech, mój mąż wrócił, więc ogarniamy dalej, bo za jakieś pół godzinki będzie musiał jechać po Tosia. Chyba on. Czy ty idziesz w końcu sam po Tosia?
Tak, za chwilę pojadę.
Dobra. To znaczy, że ja dalej ogarniam.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry And a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Dzień dobry! Kto mi da całuska?
No, chodź.
Mówi tata, że idę sam.
Gdzie idziesz sam?
No.
Bez nas?
Tak.
Nigdzie bez nas nie pójdzie nigdy.
Byłem u Basi.
Cześć, Kwiatuszku. Dzień dobry.
Mięsko na kupowanie.
Super. Jak było w przedszkolu? Z kim się dzisiaj bawiłaś?
Opowiesz, jaka była sytuacja, jak cię odbierałem?
Jaka była sytuacja?
No, nie chciałam wyjść.
Nie chciałaś wyjść z przedszkola?
Nie.
No i się trochę pobawiłam.
Z mamusią nie chciałaś się zobaczyć? Ani z tatulciem?
Nie.
Nie.
Chciałaś się zostać jeszcze z dziećmi?
Więc ją zostawiłem jeszcze, poszedłem sam do, do Basi. Po mięsko. A jak wróciłem, to wręcz jeszcze bardziej płakała, bo dalej za mało.
Tak?
A wróciłem po dobrych dwudziestu minutach.
Uważaj na usta.
Dobrze. Ale pobrudziłaś się pięknie. Mhm.
Nie, bluzę zostajemy.
A, bluzę zostawimy, dobrze.
Zabię, ja cię zabiję.
A to z kim się dzisiaj bawiłaś tak, kochanie, że było tak super w przedszkolu?
No rzuć ją, ja cię zabiję.
A z Lucją się bawiłaś i tatuś ci przeszkodził, tak?
Tak.
No ale myszko, przecież przedszkole zamykają na noc. W przedszkolku nikt nie śpi, nikt nie chodzi do przedszkolka w nocy.
Ja, cho- ja chodzę,
Ty chodzisz?
ale dzieci nie chodzą malutkie.
A, malutki nie chodzą, a ty chodzisz. Mm, to ciekawe. Co robi skrzat? To się od razu wyczaiła i pyta się, co on robi? Na samochodziku, tak? A może on ma dla ciebie jakąś niespodziankę?
A ja to niespodzianka.
No nie wiem, musiałabyś chyba otworzyć samochód, może coś w samochodzie zostawił?
A, myślałam, tak labuła.
Tak myślałaś? A co to jest?
Labu.
Rubble. Poleciała pokazać tacie.
Labu!
Dostałaś rabu?
Tak.
Ale super.
Ona jeszcze tak się nazywać labu.
Mhm.
Znaczy labu labu.
Tu jest dziewiętnaście. No. Co tutaj mamy?
Jaka piękna, fioletowa! Zobacz.
Bransoleta.
To jest... Ja robię naleśniczki, coś mi tak naszło na jakąś kolacyjkę.
Oglądamy La Palma, serial, ale dla Agi to jest niewystarczający serial, bo pytam się, że jest dobra, ona. Mhm.
<laughs> Wcale tak nie zrobiłam.
Tak, to zrobiłam. I ja się staram w tym związku, w tym małżeństwie, wyszukuję ba- bardzo dobre seriale, a ona przewraca oczami. Mhm, dobre.
Nie, świetny serial.
No, świetne.
Nowy, świetny serial.
Kłamiesz.
Oj, tak, dobrze się czujesz?
Nie.
Mm, to jest tak nasza córeczka. Mamy jeszcze serek właśnie biały. Zrobię go z jogurtem i z czym? Z rodzynkami. Ja to zrobiłam, teraz niech pół godzinki poleży. Twaróg, twarożek też zrobiony na słodko. I idę do mojej familiady. Co tam robicie?
My się, my, my pracowamy
A, pracujesz?
z tatą.
Tak? Z tatusiem pracujesz?
Mhm. Jest fajnie.
Pip, pip, pip.
Moje pracusie kochana.
Chodź, pracusiu, ty też do nas.
Chodź, chodź, Placiusiu.
No i, i idę też do was, idę. O, moja córka pięknie się ubrała. Czapeczka, szpilki.
Ale popatrzcie, że ona podnosi też szpilki. Ona nie szura nimi.
No to rasowa modelka.
O, o, no teraz ładnie.
Chodzisz lepiej jak mamusia, piona. <laughs> Patrz przed siebie lepiej, księżniczko. Pomagasz tatusiowi?
No ale tak, tak prosto, ale muszę zrobić jakąś pracę.
Mm, robisz pracę. Ty cały czas pracujesz, pracusiu nasz.
No, pracuj sobie.
To jest pracuś.
Pomagasz tatusiowi, tak?
O, o, bo będę posprzątać?
To zaraz to odkurzę, kochanie.
Dobra.
My tutaj zachowujemy się, słuchajcie, jakbyśmy się wyprowadzali stąd. Wszystko rozkręcamy, znosimy do garażu. Wszystkie rzeczy poszły, spakowane już. Już chyba nawet są w magazynie InPostu.
Zaraz się zamienimy.
Zapomniałam wam dzisiaj pokazać, co my mieliśmy. No Tosia dostała rubble, no to już wiedzieliście. A ja ma... O matko, jeszcze zadzwoń do kogoś, z kim dawno nie rozmawiałaś.
Już kiedyś to miałaś.
Nie, napisz do osoby, z którą dawno nie rozmawiałaś. A jest teraz taka godzina, no po dziewiętnastej, to...
Zadzwoń do teściowej.
Ej, nie śmiej się, chciałam to zrobić właśnie, bo nie rozmawiałam z nią ze dwa dni.
To rzeczywiście dawno.
Nie, no miałam na myśli, e, kurczę, nawet dzisiaj tak myślałam sobie, bo ja dzisiaj rano podejrzałam, co tam jest, wiadomo, bo ten rabol stamtąd też wyskoczył, ale nawet myślałam dzisiaj o tym, że zadzwonię może do mojej cioci, do Krynicy, bo ostatnio tak rozmawiałyśmy i tak skończyłyśmy szybko, bo podjechałam pod przedszkole Antosi, akurat musiałam wychodzić z samochodu, więc pogadałam z nią tam chwilę tylko.
Ja ci, wym... ja ci może wymyślę, z kim dawno nie rozmawiałaś. Nie ciocia na przykład, nie teściowa.
No.
Na łatwiznę idziesz.
Nie na łatwiznę, no mówię z tym, co tak yy, telefonuję raz na jakiś czas i w ogóle, no to wiesz, teściowa akurat tak mi wpadła teraz do głowy, bo taka godzina też, nie wiem, czy wiesz, no. Do Gosi mogę zadzwonić, mojej też dawno z nią nie rozmawiałam. O, mój mąż myśli, uwaga. A ja na chwilę was tu odłożę, bo robię naleśniczki. Zostały jeszcze jakieś trzy mola. Ostatnia. Tosiu, zjadłaś już naleśniczka?
Nie.
A będziesz chciała drugiego?
Mhm.
No to jedz ładnie, mamusia zaraz ci da.
Samego.
Dobrze, kochanie, będziesz miała samego.
Bać to dlaczego? Czy się nie wstydzisz?
Nie wstydzisz się rozmawiać z świętym Mikołajem?
Tak. Nie.
Czekaj. Mama już do niego dzwoni, dostała dzisiaj numer do niego, wiesz?
Aha.
Halo, halo, dzień dobry, święty Mikołaju.
Ho, ho, ho. Dzień dobry. Witaj, mój drogi przyjacielu. Jak się dzisiaj masz?
U nas wszystko dobrze, właśnie Tosia je kolację i chciałaby zapytać, czy przyniesiesz jej jakiś prezent pod choinkę.
Oczywiście. Każde grzeczne dziecko dostaje prezent od świętego Mikołaja. Czy Tosia ma jakieś specjalne życzenie na te święta?
Tak.
Tak, Tosia ma życzenie.
Ach, jakie to piękne. A co by to mogło być? Może jakaś zabawka? Książeczka? Czy może coś zupełnie innego?
Disneya.
Lalkę Disneya Tosia chciałaby dostać.
Tak.
Ach, lalki Disney to wspaniały wybór. Na pewno znajdzie się dla Tosi coś wyjątkowego. Czy ma swoją ulubioną postać?
Którą lubisz najbardziej? To powiedz.
Elza.
Wspaniale! To na pewno znajdziemy coś związanego z Elsą. Święta to czas magii, a Elsa na pewno przyniesie Tosi wiele radości.
To dziękujemy, Mikołaju, życzymy Ci dobrego wieczoru i fajnej pracy.
Dziękuję bardzo. Życzę wam magicznego wieczoru i mnóstwo radości. Do zobaczenia wkrótce. Ho, ho, ho!
Pa, pa! Ja cię.
Jeszcze raz.
Nie no, on poleciał dalej, do innych dzieci, gdzie inne dzieci do niego też dzwonią. Co on powiedział, że ty dostaniesz prezent? Tak powiedział? To ty musiałaś być grzeczna.
To musisz być dzisiaj grzeczna bardzo i może sama pójdziesz spać. Będziesz taka grzeczna i sama się położysz spać?
Mamusia ci puści bajeczkę.
Co ty na to?
Taką na głośniczku. Pani opowie ci bajeczkę, co ty na to?
Nie tą panią.
No to w głośniczku co opowiada te bajeczki, co zbieramy, kochanie. Ale numer. Dzwoniliśmy do Mikołaja. Trzeba zadzwonić chyba do babci Eli i to powiedzieć. I do babci Ani, co ty myślisz? Że rozmawialiśmy z Mikołajem.
Nie.
Nie chcesz się pochwalić im? Może one by też chciały zadzwonić do Mikołaja i się dowiedzieć, czy dostaną jakiś prezent. I Tosia usypia z Wojtkiem, a ja siadam do vloga dzisiejszego. I tak jak w ciągu dnia potem, słuchajcie, jakoś posłuchałam sobie fajnej muzyki, jakoś mi się ta energia taka naprodukowała. Tak teraz odłączam i korki. Mm. Jestem po prostu, słuchajcie, nieprzytomna, naprawdę. Ale posprzątaliśmy całą górę. Ogarnęliśmy bardzo, bardzo dużo. Wszystko jest popakowane, z firmy już przygotowane, jutro do wyniesienia do garażu. I myślę, że jutro już zrobię y, pokój chłopakom, bo ładnie nam to poszło. Tosia się bawiła tam przy nas na górze, a my ładnie wszystko zgrabnie popakowaliśmy, porozkręcaliśmy i teraz trzeba tylko przynieść tam łóżka, materace, wszystko elegancko. Yy, zrobić im miejsce, szafę, tak dalej. I chociaż górę będę mieć jutro już zrobioną. A w sobotę zostanie takie, wiecie, łazienka, coś tam, odkurzyć, umyć podłogi, takie już takie już powierzchowne rzeczy. Dzisiaj zrobiłam dużo takich małych właśnie biboletów, co czekały na mnie od dłuższego czasu, a nie chciało mi się tego robić, bo miałam inne rzeczy, a dzisiaj tak właśnie robiłam wszystkie te mniejsze rzeczy, które odkładałam od dłuższego czasu.
Taki dzień musi być. Ale wiecie co, montuję wam szybko tego vloga i yy, nawet spojrzałam, która jest godzina, jest w pół do dziewiątej, więc montuję szybko go. Mam nadzieję, że szybko się zmontuje. Wrzucam go, żeby YouTube go sprawdzał. Pewnie i tak rano go kliknę, że wczoraj wyjątkowo, po prostu tak się pięknie wgrał szybciutko, że YouTube go sprawdził i zaraz dostałam wieczorem już znać, że jest, więc go kliknęłam, udostępnij. Ale przeważnie jest tak, że ja go zostawiam i on się przetwarza całą noc i rano YouTube daje mi znać, że mogę go wrzucić. Więc żeby się dzisiaj szybko zmontował, wrzucam go na i lecę spać, słuchajcie, naprawdę Wojtek jest tak samo zmęczony jak ja, więc dzisiaj wcześnie spać, żeby odetchnąć i jutro nowa energia na vlogmas kolejny, więc pa, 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 całusów sto dwa, widzimy się jutro.